Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie ponownie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj będziemy się bawić w dekoratorów wnętrz. Znaczy ja się będę bawić i to tak nie w 100%, ale tak w sumie tyci tyci, bo po prostu chciałabym dourządzić moją sypialnię oraz salon. Ja generalnie to mieszkanie bardzo lubię i bardzo dobrze mi się tutaj żyje. Natomiast jest tutaj kilka rzeczy, gdzie po prostu mam wrażenie, że coś by się jeszcze przydało, żeby to pomieszczenie nabrało jakiegoś takiego charakteru, przytulności, ciepła. No i właśnie to dzisiaj będziemy robić. Wiecie, no nie będzie to może jakieś takie szaleństwo urządzania całego mieszkania, no bo tak troszkę szkoda byłoby wyrzucić wszystko to, co tutaj w tym mieszkaniu jest. Poprzez jakieś małe dodatki, dekoracje, w sumie jedna nie będzie wcale taka mała, ale to zobaczycie później. Chciałabym, żeby to mieszkanie wreszcie było takie, wiecie, moje, takie jak ja chcę, no i żebym wreszcie mogła zorganizować jakąś parapetówkę tutaj. Oczywiście ja już na zakupach byłam i w sklepach poczułam ten zew dekoratorski, aby brać wszystko, bo wszystko było tam takie ładne, ale wiecie, żeby jednak miało to jakieś ręce i nogi, no to musiałam się trochę powstrzymywać. Mam też nowe kwiatki, a jak wiecie po moim przedostatnim filmie, gdzie urządzałam balkon, no to ja teraz stałam się miłośniczką roślin i im więcej kwiatków, tym lepiej. Takich ładnych mam nowych współlokatorów, ale powiem Wam, że ja wczoraj, będąc na tych zakupach, totalnie zapomniałam o istnieniu roślin i dzwoniłam dzisiaj do mojej znajomej i prosiłam, żeby mi kupiła jakieś ładne roślinki i ładne kaktusy, będąc na swoich zakupach, żebym ja tutaj po prostu Wam mogła coś pokazać. Także dobrze, iż istnieje coś takiego jak przelew Blik na telefon, no bo ja oczywiście pozbyłam się całej swojej gotówki na tych zakupach i nie miałabym jak oddać jej pieniędzy. Jeśli jeszcze nie korzystaliście z przelewu na telefon, to bardzo Wam to polecam, bo jest to usługa, która często ratuje skórę, w szczególności gdy ktoś na przykład z Waszych znajomych potrzebuje pieniądze na już. A jedyne, czego potrzebujecie, to numer telefonu i nie trzeba spamiętywać długich numerów kont bankowych, także jest to spore ułatwienie i naprawdę gorąco Was zachęcam do korzystania z tej usługi, żeby po prostu ułatwić sobie życie. A tak wracając do tych kaktusów, to ja może nie kupiłam prawdziwej rośliny, ale słuchajcie, kupiłam lampkę kaktusa. <laughs> Jak ją zobaczyłam, to po prostu stwierdziłam, że muszę ją wziąć. Z takich rzeczy do sypialni kupiłam też taki milusi biały dywanik, aby położyć go przy mojej toaletce, bo jakoś tak właśnie przez to, że ja nie mam w ogóle dywanów w tym mieszkaniu, to brakuje tutaj takiej dywanowej przytulności. Oczywiście nie obyłoby się bez dużej ilości poduszek na łóżku, także jestem przygotowana. I jak jest mowa o łóżku, to kupiłam też białą narzutę, no bo z pościelą to wiecie, jest różnie, ona jest zazwyczaj w różnych kolorach, a przynajmniej tę narzutą nadamy tutaj jednolitej kolorystyki. Tutaj przyszły do mnie plakaty Tutaj mam ramki i będziemy to wieszać tak na pograniczu salonu oraz kuchni, w sumie bardziej w kuchni, bo ta ściana jest taka dosyć pusta i stwierdziłam, że coś trzeba wreszcie na niej zrobić.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down.
Chyba jest tak w miarę równo. Patrzcie, jak jeszcze położymy tutaj roślinki, to myślę, że wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Z takich fajnych dekoracyjnych rzeczy to udało mi się też dorwać taki geometryczny wazon, więc jak dostanę kwiatki od jakiegoś cichego wielbiciela, to już wiecie, gdzie będę je trzymać. Dotychczas na tej mojej toaletce stało tylko lusterko oraz pędzle. Jedyną taką bardziej, powiedzmy, przemyślaną rzeczą był ten stojący obraz. A teraz nie dość, że mam kaktusy, to jeszcze mam lampkę kaktusa. Super są te kaktusy, niby takie małe, a jednak sprawiają dużo radości. W ogóle może zapalmy tę lampkę. Ulala, ale ładnie to wygląda. Zobaczcie, co do mnie przyszło w takiej no naprawdę sporej przesyłce. Jest to mapa do powieszenia na ścianę, drewniana, wygląda tak i będziemy ją wieszać nad moim łóżkiem. Nakleiłam już na ścianę szablon i teraz będę naklejać te drewniane części, drewniane kontynenty i inne wyspy. Powiem Wam, że strasznie się umęczyłam, robiąc to sama, żeby to było tak w miarę równo, no ale wydaje mi się, że chyba jest. No i teraz już w sumie zmierzamy ku końcówce, ale myślę, że zajmie nam to trochę, trochę czasu.
You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down.
Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, really wanna know if I
Wczoraj składałam tę mapę do późnego wieczora, zajęło mi to prawie 3 godziny, także jest to nieco trudniejsze niż naklejanie obrazów na ścianę, tym bardziej jeśli musicie robić to sami, ale powiem Wam, że naprawdę efekt jest fantastyczny i bardzo, bardzo mi się to podoba. No i też cieszę się, że wreszcie mam w mieszkaniu coś, co stanowi taką część tego, co lubię, czyli właśnie podróżowanie. Ona miała być odrobinę większa, mniej więcej odtąd dotąd, ale ja niestety omsknęłam się w wymiarach łóżka i myślałam, że łóżko ma 1,40 m, a zapomniałam, że to materac ma 1,40 m i łóżko jest większe. Także no mój plan był taki, aby była ona trochę większa, ale powiem Wam, że i tak wygląda to naprawdę bardzo fajnie i tak na żywo wygląda z 10 razy lepiej. Nie wiem, czy to było widać wcześniej, ale tutaj wszędzie są kontury tych krajów i ich nazwy.
even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down.
Wcześniej też nie pokazałam Wam tego dywanu, a wygląda on tak i wydaje mi się, że fajnie dodaje tutaj takiej przytulności. I wreszcie ta sypialnia wygląda tak, jak chciałam i tak naprawdę głównie przez takie małe elementy, typu tutaj jakieś poduszki, jakaś lampka, kaktusy. Sporo można zmienić, no i wcale nie jest to takie trudne. To by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film się Wam spodobał i że być może komuś dostarczyłam jakiejś inspiracji do dokonania pewnych zmian w Waszym pokoju lub mieszkaniu. Powiem Wam, że ja wreszcie mam takie poczucie, iż wszystko jest na swoim miejscu i wszystko jest tak, jak chciałam, żeby było, więc bardzo się z tego powodu cieszę. No i co? Dzięki za oglądanie. Widzimy się już niedługo ponownie w kolejnym filmie na moim kanale. Do zobaczenia i cześć!